Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe.
A ja nie mam.
W dzisiejszym odcineczku będziemy robić tajną bazę w Roblox Rivals z Konradkiem Gra i Ruzią. Siema.
No hejka.
No, Konradek, ja wiem, co chciałeś powiedzieć, wiem, co Ruzia chciała powiedzieć, wy już nie macie, ale spokojnie, ja wam zbuduję tą tajemną bazę tutaj, tak.
Siemaneczko, siemaneczko. Tak?
Maciek
Dobra,
No.
wybuduje mi chatę, ale
dobra.
No, wybuduję nam tajną bazę, jaką chatę?
super.
Ty już myślisz, że ci już chatę
Tajną bazę!
A, tajna...
buduję, w deweloperkę nie wchodzę, za drogo, za drogo.
No Maciek, najpierw tajna baza, potem chata. Okej, zgadzam się.
Dobra, co
Tajna
Tak powinien powiedzieć.
najwyżej na domku na drzewie.
baza!
Dobra, a ty widzu strzelaj łapeczkę w górę, a my przenosimy się do odcineczka.
Chyba nie my.
Gdzie?
Będziemy się budować!
Znaczy no tam.
Będziemy się budować, robimy bazę.
Au, budowa!
Nie, Maciek, to ty nam wybudujesz. Ty nam wybudujesz.
Tutaj chodźcie, chodźcie, tu zrobimy bazę, tu zrobimy bazę.
No, buduj! Chodź.
No chodźcie.
Dobra.
Chodź, Ola, będzie budować.
Chodźcie, szybko, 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 baza, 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 baza.
No, baza!
Konradek, szybciej tam, szybciej.
Buduj.
Pyk, baza, raz.
Wow.
O, ucie.
Wow.
Fik, baza druga.
Wow, różowe, wow.
O, o
A
No, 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 no.
cholera!
Maciek, a co? A!
Ło, podpalili nas!
O cholera!
Bazę nam palą! Bazę nam palą!
Mamy go! Kurczę!
Bazę nam palą!
Ej, pułapka! To czyja?
Baza ochroniona!
To nasza, nasza, nasza.
Papka!
Nie wchodź, Kondratku, na pułapkę naszą, dobra?
Aha! Dobra, dobra, dobra.
My czekamy na przeciwniczka.
Patrzcie, patrzcie, co mam.
No, baza, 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 baza.
Rzucę im.
O, baza!
Ma!
Ło, ło!
Kurczę!
O, dostał jeden.
Czekać!
Dostał w headshotcika, dobra.
Maciek, ta twoja baza się nie sprawdziła.
Kurczę!
O, ty, sprawdziła się, zobacz.
Fajna baza była, patrz!
Zamykam. Dobra jest baza, co wy gadacie?
O!
Fajna!
No.
Ale trzeba ją jakoś zabezpieczyć przed Mokotowem.
Zobaczcie, przeciwnicy już do nas piszą, że fajna baza. Chowajcie się do swojej bazy.
Tak.
No to chowamy się,
Dobra,
Dokładnie.
chodźcie, szybko, szybko, szybko.
dobra.
Chowamy się nią, szybciutko.
Chowamy się. Szybciutko, szybciutko, szybciutko.
Tak.
Pyk, fik, fik, fik.
Dawaj z dwóch... Nie, nie z dwóch stron to w
O tu.
I pułapka.
sumie nie.
I tutaj pułapkę. O, snajper, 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 snajper.
O! Buduj!
O cholera, to buduj z tyłu!
A!
A, nie
Chyba z tyłu!
Wywaliło!
mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Maciek, wywaliło mnie! O nie!
Kurczę!
O nie! O nie!
Nie.
Spaliłam się w naszej bazie! W ogóle Maciek, tak wybudowałeś bazę, nie?
O, on tutaj. No.
Że mnie popchnęła ta baza do przodu na stronę przeciwników.
Ale wiesz o tym, że to ty z mojej bazy wyszłaś sama i jesteś sobie sama winna tego, co się tutaj wydarzyło, prawda?
Ona temu winna. Okej.
Maciek to po budowniczy.
Ta, ta.
No.
Teraz to
Gdzie biegam?
On tam na pułapkę wszedł.
O!
O!
No Maciek w kosmos go wywaliło. O, leczy się, leczy się.
On się leczy, leczy się, leczy się, leczy się.
O, ale słabo.
Oszuść! Oszuść się leci.
Osiuś, słaby jest ten gracz, słaby.
Cheater, cheater, cheater.
Ten gracz jest słaby, bo się leczy. A wiecie, kto się leczy?
Trzeba mu napisać.
Słabi gracze się leczą tylko i wyłącznie.
No o, tak, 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 tak.
Taka jest prawda, no. A my dalej budujemy domek, prawda?
No.
No.
Oczywiście.
Budujemy.
A gdzie teraz?
O, tutaj! Tu jest dobra miejscówka, tylko musimy znaleźć sobie jakieś lepsze miejsce do schowania.
No.
Ale tu jest pod stół.
O.
<laughs> No.
Chodź tu? <laughs> Haha. Kurczę.
O, tutaj, postawię pułapki, postawię pułapki.
No. Dobra.
Ale Maciek, gdzie ty chcesz budować, jak oni z każdej strony mogą tu wejść?
A nie mogą tutaj już wejść.
Tu zabuduję, patrz.
O, już zabudowałem, już jest schowane.
Tak. Jest
I co?
Ale
budulec. O kurczę,
O,
górą mogą...
wysadzili!
wysadzili mi bazę, bazę nam wysadzili, nie!
Maciek! Wysadzili bazę!
O!
Cholera!
<laughs> Dobra.
<laughs>
Kurczę!
O, kolejny bazę nam ten.
Rzuciłam im Mokotowa!
O.
Ja granata tam rzucę, uważaj, Maciek!
Dwóch już nie żyje.
Ej,
Gdzie jest kolejny?
ja się tak nie bawię, że oni psują nam naszą fajną bazę.
Kurczę!
Ale ty, oni nas próbują strzelać!
O.
Mamy go!
No i mamy go. O, już buduję na
Oj, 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 oj.
Kurczę!
nim bazę. O, nasza baza.
Brawo, ale super baza, Maciek.
No. Nasza baza.
Co?
Mówię, że super, super baza.
Fajna baza.
Tutaj teraz buduję bazę nam, co? Żeby nikt tam nie wbiegał, dobra?
No, dobra, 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 dobra.
O, to postawimy.
Na środku?
Uważajcie, uważajcie.
On już tu jest?
Kurczę! Ale
O!
Jak tak?
szybko!
Jak on tu tak szybko weszedł?
Tam więcej jest!
Musicie uważać, bo bazę nam niszczą. No bazę nam niszczą, no.
O, oni nam psują.
No, tutaj nam też.
Kurczę, psuje strasznie.
A ja tu chciałem zbudować.
Konradek, wyłożyłeś się.
Ale słuchajcie, jakoś oni tak mają pecha, że cały czas proszę w pułapki wchodzą.
No bo... Kurczę.
A chodźcie do naszego domku.
Dobra.
No, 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 no.
Dobra, tutaj, do domku, no.
I pyk. I fik.
I tak, już nie wejdą, zamknięte.
Tak, już się tu boją, już się boją wejść do nas.
No.
Już do nas nie wejdą.
Już mają kupę.
Patrzcie, teraz już się...
Kupa w spodniach.
<laughs>
Pa, on tam wchodzi, ty!
O, jest, jest! O, jaki nie, no niepoważny był ten gracz jakiś.
Kurczę!
Dobra, jeszcze raz.
Patrz, patrz.
No.
O.
Proszę zabudować, o, no.
<laughs>
Zabudowałem, zabudowałem. O, nie przyjdą do nas.
Dobra.
Widziałeś, Maciek, jak mu rzuciłam? Jak mu rzuciłam?
No, oni mają wysokie levele i pewnie się...
On tu jest!
O
On tu
O, jak?
kurczę!
jest!
Pleci, pleci, pleci!
O, plecy, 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 plecy!
Kurczę!
O, już po nich, już po nich.
Wszedł nam na plecy do domku.
<laughs> Ale wszedł naszą pułapkę, spokojnie, zobaczmy damage, tak z ciekawości. Co tu się wydarzyło?
No.
Ej, Konradek, jaką ty masz kolorową broń fajną.
No, taka z fajbą.
O, no. Pay to win, pay to win, jak nic.
No. Taka pay to win, no, tak, coś takiego.
Play again. O, skrzaczył nas ten przeciwnik, skrzaczył nas.
Play again.
Ha, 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 ha.
O, o.
Śmieją się z nas. Co, co, co? Nie lubi naszej bazy, czy co?
Ha. <laughs>
Q. Patrz, ja mu napiszę.
Kurczę.
A ty co napiszesz?
O, chciałam mu napisać, że to jest cute, ale nie zdążyłam.
A, no dobra, lecimy dalej, nie? Duże, duże skrzyżowanie.
Druga to by było, to jest chyba inne.
To, no, duże skrzyżowanie jest dużo większe.
A to będzie inne. To będą inne domki. Inne domki będą.
Inne domki?
Chyba tak.
Ale to wiesz co, ja i tak biorę paintballa, slide shoty, trałelki i to, bo bazę musimy zbudować.
Czy nie?
No to, ej, to są duże.
Dobra. To są duże, no.
Ty, albo małe, albo małe.
Co? Co?
Małe czy duże?
Co? Co? Co wy gadacie?
Zaraz wyjrzę na zewnątrz, zaraz zobaczę, czy do naszej bazy będą chcieli biec.
Dobra, trzeba zobaczyć. To jest duże.
Duże, duże.
Kurczę, gdzie bazę budujemy?
O nie!
Bazę buduję w tym samym miejscu.
No.
Oni muszą do nas przybiec i tyle w temacie.
Dobra.
O, tak zrobimy im.
Okej.
Idę, oni tu już idą, już idą. Na zwiadzie
Tak?
Skąd wiesz?
zobaczyłem, bo zobaczyłem przecież nasz udasiek.
Dobra, to ja rzucę mokotowam im tutaj.
Dobra, musimy uważać, musimy uważać.
Trzeba uważać.
Tylko Ruuuzia, ty uważaj, bo możesz dostać headshotcika odtąd.
O tu, no, o
Tak?
No.
zobacz, jak zbuduję bazę, to nam nie wyskoczą. Widzisz, że klocki możemy budować.
Ale jak tu już budowałeś bazę, to Maciek, bo tutaj drzwi są otwarte.
A, biegnie, biegnie, bieg tam!
I są wrogowie.
Przepraszam, przepraszam, no faktycznie.
Kurczę.
Faktycznie to tak się dzieje.
Maciek,
Są jeszcze jeden tam jest.
nie popisałeś się!
Cholera.
Już buduję, już zabudowuję.
Kurczę, zabuduj go, zabuduj tego nic ponia.
O, ściągnął mnie, no wiesz ty
Kurczę, mamy go.
O, jak my to tak szybko
co?
No.
wygraliśmy?
No bo tamten chyba zrobił kupę w pojty i poszedł sobie.
Bo my dobrzy jesteśmy.
Ty, faktycznie, ty, bo on ma taki znaczek, wykrzyknik i że Wi-Fi mu przerwali starzy.
No. Ja.
No.
Sam sobie, tak,
Tak, tak.
No, chodźcie, o, tu, bazę możemy, bazę, chodźcie,
no. O, Bazia, Bazia,
Tak,
chodźcie.
Bazia.
nasze ulubione
Bazę
Tutaj, tutaj.
miejsce.
budujemy i fig.
Ej, Maciek, tutaj, patrz, tutaj jakie fajnie.
No.
Co fajnie, znaczy,
Pułapka, pułapka.
Zamknij tu.
tu, poczekaj, pułapkę tu postawimy.
A pułapkę?
Wow.
A tu?
A pułapkę? A pułapkę gdzie? O, tutaj postawimy, o. O.
A czemu nie tu?
O, katanę słyszała.
Kurczę.
Uwaga, biegniesz kataną, uwaga, uwaga, pilnujcie plecy.
Ale z której strony?
Dobra.
Nie wiem z której strony, różnie chodzą nasi przeciwnicy.
O cholera.
Są tam? Nie ma.
Nie wiem, nie ma.
Nie wiem, nie wiem.
Kurczę.
O, tutaj próbuje
Boją się.
Nie ma ich tu.
ciachać nam klocki, ale mu nie daję, bazy nam nie zniszczysz. No.
Dobra.
O, Ruzia pali.
Ha! <laughs>
<laughs> A
Kurczę.
Ciekawe, czy pomoże.
co ty?
Nie ma kloczków, kloczków nie ma chyba.
Po stópkach, po stópkach, po stópkach, po stópkach, dobra. Zamurowałem, zamurowałem go już z powrotem, no.
O, dobra, dobra.
Uważaj, Ruzia, żebyś w pułapkę naszą nie wpadła, dobra?
Ale ona mi nic nie zrobi.
Ale ona zrobi, że oni nie wykorzystają jej.
No nie, no zobacz, mogę sobie po niej
Ale przeszła, patrz, nic się nie
A faktycznie, faktycznie.
chodzić.
dzieje, patrz.
Plecy!
A, plecy, plecy,
Pleci!
Plecy!
O kurczę!
plecy, pleci, plecy, plecy. Dobrze.
Pleci, pleci!
O. <laughs>
Oj, w pułapkę wszedł!
O!
Haha, haha, dobrze mu tak.
O, dobrze, dobrze.
No, nie spodziewał się.
Nasza baza. Gości nieproszonych do naszej bazy nie bierzemy.
No.
Dobra, chodźcie znowu do tej samej kryjówki.
No, dokładnie.
O.
Nie znał hasła, nie znał hasła.
Maciek.
Nie!
Hasło maciek?
Nie.
Hasło Maciek, no.
Kurczę.
Nie zgadzam się na takie hasełko.
Dobra.
Musi być takie hasełko, bo takie ustaliłem właśnie.
Ale ja nie chcę takiego hasła.
Dobra, uważaj. O, biegnie, biegnie, biegnie. Głowa, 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 głowa.
Gdzie, gdzie?
Mamy go.
Mamy go!
A.
O, ła, strzela mnie.
Kurczę.
Spaliłam.
Ja też go powoli będę strzelał. Chodźcie na zewnątrz do niego. On bazę moją zniszczył.
No dobra.
Ja go wezmę z drugiej strony.
No.
Gdzie on jest?
O. Tam!
Czemu on tak? On ucieka, Johnny ucieka!
Aha.
Johnny ucieka! Bierzcie go! Bierzcie Johnnego!
Nie, niech nie ucieka.
Bierzcie Johnnego!
Johnny!
Kurczę.
Gdzie jest Johnny?
Johnny!
Johnny!
Chodź tu!
Johnny, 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 Johnny!
Johnny!
Kumplu, nie uciekaj.
Johnny ucieka! No i
Co?
Nie ma.
Johnnego rozwaliłem.
Czym go ty zabiłeś?
No, packą, packą do tapet.
Czym ty go zabiłeś?
Śmietnikiem, śmietnikiem.
Aha. Jak ty to zrobiłeś?
Nie. No normalnie pokażę ci, patrz. Stój, stój.
No?
Pacu.
A, ała, weź,
A!
Widzisz? Widzisz?
bo będę miał blizny na twarzy jak Popek.
<laughs> A, no tak, no lepiej nie,
Przestań. Kurczę.
Ej!
No.
lepiej nie, lepiej nie.
Lepiej nie.
Tu
No.
To się nazywa profesjonalnie
postawmy. I tu.
Kurczę.
skaryfikacja i miałby się za darmo.
Tak.
No.
Nie chcę. Nie chcę.
<laughs>
Myślisz, że do nas przyszedł do naszej bazy, że się wbiją, żeby przeszkodzą nam tutaj, jak będę robił teraz obiadek wam?
Kurczę. Tak, przyjdą tu.
O, ja wam zrobię obiadek.
No spróbuj obiadek zrobić, spróbuj.
To rób, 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 rób obiad, rób obiad.
Znaczy, ja bym sobie usiadł, a wy róbcie wszystko inne i meldujcie mi, dobra?
Jup. Dobra.
Meldujcie mi, jak tam dajecie
Dobra.
Ej, ale
radę.
Tam, są tam w bazie.
oni są na końcu mapy.
Są na końcu mapy, no.
Tutaj jest i tutaj.
No nie, no to lecimy po nich, lecimy po nich, lecimy po nich.
Kurczę.
Dobra.
Ty, mi się wydaje, że oni są tacy, że można ich pacu
Wypatrzył mnie z daleka.
No.
pacu robić normalnie.
Myślisz, że można ich pacu pacu?
Pacu pacu można zrobić, no. Bez jakichś tam, udziwnień.
O cholera.
Paciu pacu. No widzisz? Ty, Wojan dostał.
O! O!
No, Wojan.
Co?
Wojan.
Aha.
Gdzie
Wojan, wiesz?
Aha.
jest drugi Konradek?
No. Miał taki sam koszulkę chyba jak Wojan.
No tu u siebie w bazie.
Gdzie on jest na
Dobra.
U siebie w bazie go widziałem.
bazie?
Tam gdzie my bazie budowaliśmy, ale już go nie ma.
Jej!
No, a ja was zamuruję, już nie wyjdziecie.
O ty!
Właśnie wyszłam.
Aha, jak to?
Można hasło. A hasło to Maciek.
Aha. On, no... Muszę zmienić hasło, bo za łatwe
No. A? Widzisz?
No właśnie.
hasło!
Widzisz?
No w sumie tak, załatwiliście mnie tym, że proste hasło dałem.
No. No. Kurczę.
I małe M.
No.
Reszta duże.
Ej, co tu?
Właśnie, przez małe M.
Ej, kto mi wykorzystał moją pułapkę?
No.
Samo się wykorzystała, czy o co
No Maciek,
Sam
chodzi?
tylko ty możesz ją wykorzystać.
wykorzystałeś, no.
Ja wiem, kto wykorzystał moją pułapkę.
No
I to.
Przeciwnicy.
Maciek, tak.
Aha.
Ty. Nie zwalaj na...
O!
O kurczę. A on jest sam.
O!
No.
On sam gra.
Nikt z nas z bazy nie chce budować naszych. No dobra, Wojan, nie chcesz? Aha, no dobra, nie? O, otwierasz tę paczkę jakąś. Dobra, a my robimy przejście do kolejnego odcineczka.
Dobra!
Gdzie chcemy się budować teraz? Na station? Może station?
A będziecie? No dobra, tam jest, no faktycznie.
Bo na moście się nie możemy... O, jest stacja!
No.
Będzie można się budować
O!
Tak, bo tam są domki już gotowe, takie lepiej zbudowane niż te twoje, także no.
tu! Tak. Ja barykadę postawię i zobaczysz, no.
<laughs> No.
Chodźcie tam.
<laughs> Dobra, dobra.
No, dobra, idę.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Ja tylko pułapki szybko porozstawiam i bo oni będą chcieli nam zająć pewnie domek, nie? Bo...
Dobro!
Zobaczymy.
To jest nasz domek.
I fik!
A ty górą poszedłeś.
I fik!
Jup.
I...
Maciek, muruj, muruj.
Muluję!
Tam jest!
Zmulowałem.
Uluj. O kurczę, trzeba mu hejka rzucić.
Dobra, ja się chowam tak. Do góry możecie podbiec też, jakby chcecie.
Jakby, a jak nie chcemy?
Kurczę, zablokowałem się.
Dlaczego ja się palę? Dlaczego ja się palę?
O cholera.
Porzucił nam flalę!
Ło, oni są za dobrzy, oni są za dobrzy, mayday, mayday, no.
Flae! O cholera. Za dobrzy?
Podpalili mnie flalą.
Jeszcze jeden żyje, jeszcze jeden żyje, jeszcze jeden żyje.
Kurczę.
Maciek nie żyje?
Tylko gdzie... Tak, macie kumaj.
O!
Tak, tamten ma snajpejkę.
A kto umarł, ten nie żyje.
Witajcie.
<laughs> No, mądre słowa, mądre słowa. A Ruzia, ty założysz te słuchawki w końcu, czy na głośnikach dalej?
Cicho bądź.
No dobra, no tak się pytam po prostu, bo mnie to tak ciekawi po prostu.
Kurczę. O cholera.
<laughs> O, starczy cię Andromeda załatwił czy ła?
O! O!
No.
<laughs> No nigdy nie wiadomo, nigdy nie wiadomo.
Jakoś tak. Nigdy nie wiadomo. Dobra, do domku.
Nigdy nie wiadomo.
Do domku ja się...
Do domku.
Fik.
Okej!
Fik. A, biegnie mi tu.
O kurczę, palą.
Uciekajcie i chowajcie się, wszystko trzeba chować.
A!
Cholera!
Ze snajperki mnie ściągnął!
No tak, no bo to są snajperzy.
Snajperzy, no o, dostał hejka pod nóżki i wybuch.
Snajperzy to są. O, najsik.
No.
Dawaj go.
Nie da rady nam, nie da nam rady, bo mamy naszą bazę tutaj zrobioną.
Jeszcze jeden.
A tamten chyba bazę ma gdzieś schowaną, co? O.
On tu gdzieś tupta.
Tupta.
Okej. Ja nie widzę.
Mam go.
O, on mnie załatwił, to on mnie załatwił!
O kurczę.
On cię zamroził, on cię zamroził.
Dawaj go, Maciek.
On cię
Nie,
Ale cię
zamroził.
oni hasła nie znają.
zamroził.
Ja wezmę, bo płomień nam wchodzi do domku.
Zamroził cię. Maciek, bardzo kiepsko tą bazę budujesz.
Nie, bo ciężko jest samemu zbudować wszystkie przejścia.
Nie, nie. Musisz pułapki postawić.
No przykro mi, że nie mamy 200
Pułapki.
No dobrze, pułapka.
kluczyków.
No.
O, rozwalił mi pułapkę, rozwalił mi pułapkę, bo wiedział, że to robię.
Pułapka, no.
A jak mógł rozwalić ci pułapkę?
Kurczę. Oni procie mają.
No normalnie, my też mamy i co?
O. O!
No.
Patrzcie, ja się tak tu schowam.
O.
Dobra.
O.
Maciek, zoba!
No niszczy mnie, no niszczy mnie, no niszczy,
<laughs>
Gdzie on jest?
no. No oni mają różne te jakieś umiejętności.
Niszczą bazę! Bazę niszczą!
Kto wszedł w naszą pułapkę?
Kurczę! No,
Przeciwnik!
O, musicie załatwić,
któryś wszedł, no.
Ale tu się strzelają!
pogadali mnie.
Ale tu się strzelają!
O cholera!
O, nie żyje.
<laughs> Bo Kondradek ci pomógł.
Jeszcze jeden.
Ruzia, w przeciwnika, nie w
O!
Dobra, mamy to!
ziemię.
Ale walnęłam przeciwnika, człowieku.
Ale widziałem, że jak skaczesz, to myszką musisz ruszać do góry, wiesz?
Musisz ruszać, a nie jak Grzesiu.
No, no.
Musisz ruszyć tak mocno, bo Grzesiu tak słabo.
<laughs>
No.
No, mocno musisz. Dynamicznie, dynamicznie, koleżanko.
No dobra.
Dynamicznie, wszystko dynamicznie trzeba, dynamicznie.
No.
Gdzie oni są?
Do domku wszedł, do domku jeden wszedł.
No to u góry mnie strzela, u góry mnie strzela.
O kurczę, mamy go.
Jej!
Na dachu jeszcze.
A ten mnie co? Ty, ten nie ogarnia, ty.
Maciek, tutaj idealnie byłoby się ogarnąć.
A, no w sumie...
No, tu byłoby super.
Ty, dobra baza, faktycznie.
Tylko że macie kumaj.
No.
<laughs>
<laughs> Ruzia jak załatwia w ogóle widzę.
Kurczę.
Ruzia, Ruzia.
Mamy.
Ale to Kondradek załatwił ci Ruzia, wiesz?
No ja.
No bo mi zajął mi go, no. To był...
Dobra, pokażcie mi ten domek.
Bo jestem szybsi.
Pokażcie mi ten domek.
Dobra.
On był mój.
No gdzieś tutaj
Gdzie?
Był.
naprzeciwko jest.
Gdzie?
Któryś
No był.
Gdzie?
ty.
Dobra, za mną, za mną.
Dobra, biegniemy za Ruzią. O, Ruzia jaki bunny hopem skacze środkiem w ogóle.
A gdzie jesteś? O, dobra, za różą.
Tu Maciek, za mną.
Bez tego w ogóle,
Kurczę.
Tu jest
fiku.
Tutaj, tutaj.
dobrze.
No buduj domek.
Dobra, jest postawione. Jest zbudowane. O.
Ale tutaj to jak to nie funkcjonuje tutaj?
<laughs> A, poczekaj, bo...
Maciek, co to żeś?
Okna za... Okna, o!
No nie, moja
Kurczę, okna zamuj.
Okna muruj!
pułapka. Odsuń się z okna.
Okna mój.
Dobra, zamulowane.
No i teraz siupej.
Dobra, pilnujcie się teraz.
Teraz się boją.
Teraz musicie się pilnować.
O kurczę, wypadłem z tego, z bazy, już wracam.
Przez okno?
Dawaj do bazy, dawaj do bazy.
No przez okno wypadłem, no, już jestem.
Aha.
Dobra.
Kurczę.
Gdzie jest przeciwnik, bo ich nie widzę. Czemu nie przychodzą do nas?
No, biega na dachu. Po dachu biegają.
Czemu po dachu?
Ja też ich nie widzę, ja też ich nie widzę.
Kurczę.
Szkoda, że załatwiłem tą jedną pułapkę sobie.
No bo wlazłeś w nią.
Za pociągiem jeden.
Za pociągiem.
O!
A! O nie,
Strzela mnie, strzela mnie, dobrze, fajnie, dobrze mnie strzelał.
Tak, za pociągiem.
Co tu się dzieje?
O nie! Wypadłam przez okno!
O nie! Kurczę.
Wypadłam, Maciek, przez
Musisz być ostrożna.
Dobra.
okno!
No, uważaj, bo przez okno jak się wypadnie, to już się nie wróci.
O kurczę, wszedł do bazy, za hasło!
To nie!
Maciek!
Nie może znać
Maciek, za łatwe
Zmień hasło.
hasła, no nie może znać hasła, no.
było!
Musisz hasło zmienić, jest za łatwe.
O ja cię.
No to inny domek, musimy wybrać inny domek.
Dobra, Maciek, wiesz co? Ale ty jesteś.
Albo hasło zmień.
No tak, a jakie hasło mam teraz dać?
Przez duże M, dla
Ruzia.
O, ty, faktycznie, wszyscy znają mnie jako małe M, a będę tutaj duże M.
niepoznaki. No. No tak.
Faktycznie.
Chciałbyś na duże M, trzeba zasłużyć.
A on snajper nie ściągnął, kurczę.
O, jak szybko, jak szybko i to jeszcze załatwił najlepszego gracza.
Maciek!
Dobra, spokojnie, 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 zaraz
Czyli kogo?
No nie.
No, ja nie żyję.
sytuację, tutaj.
Karta graficzna RTX mnie załatwiła.
O, podpalił mnie, dobra. Dobra, spokojnie, spokojnie, pokażę. O nie, no leczy się, no. Ale mnie zdenerwował teraz, nie? Ale mnie zdenerwował. Tak się nie robi, nie?
No.
No nie, no co?
Tylko nić ponie się leczą.
No,
No właśnie, no
Słabe nić ponie.
słabe osobniki się tylko leczą, nie?
właśnie.
Tak, tak.
No dawaj, czekam na ciebie.
Uuu!
No wychyl mi z tego dachu, no nie, bo
Maciek,
Dawaj, Maciek.
czekam.
zostałeś na trzech. O!
Dawaj.
On jeszcze żyje, on jeszcze żyje, no niewiarygodne.
Może domek zbuduj, co? Może bazę sobie zabuduj.
Nic nie muszę budować, nic nie muszę zbudować.
Aha.
O.
O kurczę.
O! Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dobry jesteś, Maciek, nawet.
O kurczę.
No dobra.
No nawet.
No i mam to.
Nawet jesteś dobry, nawet jesteś dobry.
Wow.
Załatwiłem tą całą trójkę, sami wyskoczyli mi pod ten.
Rusza tą myszką lepiej niż Grzesio. To jest
<laughs>
<laughs> To jest komplement, to jest
super, no.
Ej.
komplement. A dziękuję ci bardzo.
Tak. No.
Za to zbuduję bazę tutaj.
O, on rusza.
Kurczę.
O.
Dobra.
Ty.
O kurczę, jaka baza. Ej, faktycznie, byłoby dobre.
Wow, epicka.
Chodź tu. Chodź
Dawaj dach
Uwaga, bo na dach wchodzą.
tu, Maciek, jest mega.
O, załatwimy ich.
Kurczę.
Jak?
Na dachu obity.
Zniszczony na dachu, zniszczony.
Wszedł do domku jeden.
Dobra, on ma pewnie 0. Nie widzę go w domku.
O!
Nie widzę go w domku,
A!
O kurczę, mamy go.
nie widzę go w domku.
To ja
Gdzie jest jeszcze jeden
No
go mam.
przeciwnik?
jeszcze jeden jest w domku gdzieś tutaj jest. Mam go w domku.
No i wszystko
Dobra, ściągnięty.
O, już po nim, już po nim, już po
załatwione.
Kurczę.
nim.
Zafrizowało cię, tak? Nasza baza najlepsza jest bazą, nie?
Baza najlepsza.
Pamiętajcie o tym. No jasne, że tak.
Tak.
No, dobra, kto ma najlepszą bazę w Roblox Rivals?
I co?
Oczywiście, że nasz składzik. A ty, drogi widzu, zostaw łapeczkę w górę, wpadaj do Kondradka i wpadaj do Rozi.
No.
Linki oczywiście w opisie.
Skrrr. No.
Trzymajcie się i pa pa!
O, pa, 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 pa.
Na razie.